Witajcie serdecznie w kolejnym materiale, w którym omówimy sobie dalszy termin i od razu zaznaczam, to jest jedno z ciekawszych wyliczeń, ale na bardzo odległy okres czasu, więc nie musi się to w żaden sposób sprawdzić, ale na pewno jest ciekawe i warte tutaj omówienia. Dlaczego? Ponieważ to wyliczenie pokazuje bardzo mocny spływ chłodnego powietrza i to takiego bardzo chłodnego. Pierwsza rzecz, szansa na to, że to się spełni, nie jest duża. Po drugie, to nie jest prognoza, ale chciałbym Wam w tym odcinku pokazać, jakie warunki mogą przysporzyć nam właśnie tych niskich temperatur, bo często mnie o to pytacie. Co się musi stać, żeby takie bardzo niskie temperatury do nas spłynęły, żeby do nas to bardzo chłodne powietrze spłynęło? No i właśnie tutaj chciałbym Wam to, moi drodzy, pokazać. I cóż, zacznijmy od tego, co się aktualnie tutaj dzieje. Jeśli chodzi o sytuację, o sytuację w Europie, to tutaj przede wszystkim widzimy w dużej ilości, no, wyże. Te wyże będą oczywiście dominowały w kolejnych dniach, to raczej tutaj bez dwóch zmia-, bez dwóch zdań. Te wyże będą sobie tutaj wędrowały troszeczkę bardziej w kierunku wschodnim, ale według scenariusza E C M W F ta sytuacja zacznie się zmieniać około dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego tam mamy daty, bo moi drodzy, fala, taka dosyć długa fala przemieści się na wschód od naszych granic. Co to dla nas oznacza? Ano to dla nas oznacza mm, spływ chłodnych mas powietrza. Przede wszystkim musimy tutaj zobaczyć i zaznaczyć sobie wyż. Musimy zaznaczyć sobie wyż, który byłby widoczny tutaj nad wyspami Bryty-, znaczy nad Wyspami Brytyjskimi, nad Morzem Bałtyckim, ale też niż, niż, który znajdowałby się dalej nad Rosją, czyli sytuacja zgoła odwrotna, bo przeważnie mamy tak, że o, jak mamy, jak mamy nie wyż rosyjski, to wtedy spływa do nas chłodne powietrze. Owszem, ale ten scenariusz, który jest tutaj, jest również dosyć interesujący, dosyć ciekawy. Już Wam, moi drodzy, spieszę mówić dlaczego. Ano dlatego, bo cyrkulacja niżu i wyżu w takiej konfiguracji, no również by spowodowała spływ chłodnych mas powietrza. Sprawdźcie, jak niż y, cyrkuluje powietrzem. Niż, patrząc tutaj na tą mapę, cyrkuluje przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, czyli z północy w kierunku północnym i w, w południowym i w kierunku wschodnim to powietrze wieje. W przypadku wyżu sytuacja jest zupełnie odwrotna, a więc mamy tutaj kierunek w ten sposób, kierunek odwrotny. A więc pomiędzy tymi dwoma obszarami Pojawi nam się tutaj możliwość spłynięcia właśnie tej bardzo chłodnej masy powietrza. No i tutaj w tej sytuacji, gdyby ta sytuacja miała miejsce, to oczywiście te chłodne powietrze z całą tutaj siłą spłynęłoby też między innymi nad Polskę i nad Polskę dotarłaby ta zdecydowanie chłodniejsza masa powietrza. Bardzo fajny scenariusz, może tak, ale z drugiej strony musimy sobie powiedzieć jasno, to jest bardzo daleki termin i to naprawdę nie ma aż tak dużych szans na to, żeby się spełniło. Natomiast warto, warto mimo wszystko o tym tutaj dalej sobie jeszcze porozmawiać i zobaczyć, jak to by mogło wyglądać. Widzimy, że dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty w tym scenariuszu to cały czas spływ tej chłodnej masy powietrza. Ten wyż przesuwałby się nad Polską, niż kierowałby się dalej w kierunku południowo-wschodnim i ta chłodna masa powietrza również bardzo mocno by spływała. Ciekawy scenariusz, naprawdę bardzo ciekawy scenariusz. No i tutaj też bardzo dobrze widzimy właśnie tą anomalię temperatur na wysokości osiemset pięćdziesiąt hektopaskali, czyli na wysokości półtora kilometra. Widzimy tutaj właśnie spływ tych bardzo chłodnych mas powietrza, ale z drugiej strony zobaczcie, jaki mocny napływ ciepłych mas powietrza, cieplejszych niż tam powinny być, byłby nad Islandią i dalej jeszcze na północy. No, sytuacja naprawdę intrygująca. Naprawdę, co by tutaj dała nam ta e, pogoda, co by tutaj dał nam ten scenariusz? No oczywiście spływ właśnie tych chłodnych mas powietrza. Ja już tutaj wykasuję, wykasuję to, co rysowałem i zobaczcie, jak to by wyglądało. Widzimy spływ chłodnych mas powietrza z północy, szczególnie w nocy. Te temperatury mocno by spadały w Polsce wschodniej i w Polsce południowej. Generalnie z północy bardzo mocno te chłodne powietrze by docierało do Europy Środkowej też i wschodniej w dzień. Oczywiście delikatnie by te temperatury rosły do jednego, dwóch, trzech stopni Celsjusza, a w nocy spadałyby bardzo mocno w Polsce południowej do minus siedemnastu, minus osiemnastu stopni Celsjusza. I ta sytuacja, no, jest praktycznie do dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego widoczna. No właśnie, jak to by wyglądało w przypadku Polski? To jest też bardzo ciekawe. Przejdźmy sobie od dwudziestego pierwszego, kiedy to raczej tutaj nic ciekawego się nie będzie działo, a więc delikatne mrozy w Polsce południowej, ale potem z godziny na godzinę oczywiście te temperatury by nam mocniej spadały. Szczególnie byłoby to widoczne dwudziestego czwartego nad ranem, gdzie mielibyśmy minus cztery, minus pięć stopni Celsjusza. W dzień delikatny wzrost temperatur, ale już w nocy i z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego w tych wyliczeniach w Polsce południowej minus szesnaście, minus osiemnaście do minus dziewiętnastu stopni Celsjusza w dzień. Delikatny wzrost temperatur i kolejnej nocy z dwudziestego piątego na dwudziestego szóstego Minus szesnaście, minus osiemnaście do minus dwudziestu stopni Celsjusza. Tak jak wspominałem, potem delikatny wzrost temperatur i kolejna noc, również szczególnie na południu, z bardzo niskimi temperaturami, nawet minus dwadzieścia stopni Celsjusza. To jest aż nieprawdopodobne, ale nagrywam ten odcinek nie tylko po to, żeby wam pokazać, co by się mogło stać w takiej sytuacji, ale też po to, żebym miał to sobie też zapisane, te wyliczenia na przyszłość, bo nóż widelec, jest zawsze jakaś mała szansa, że ten scenariusz mógłby się spełnić. No ale powiem wam szczerze, jest to mała szansa, dlatego, bo nawet jak spojrzymy sobie na inne wyliczenia, tu już wyłączę w tym momencie pełny ekran. O co mi chodzi? O to mi chodzi, że w modelu W X Charts, który sami też możecie sprawdzić bez najmniejszego problemu, macie coś takiego jak tutaj poprzednie wyliczenia. I jeżeli spojrzymy sobie na wyliczenie poprzednie z dwunastu godzin wcześniej, to już tutaj nie widzimy tych bardzo niskich temperatur. Owszem, te temperatury mogą tutaj spadać i one, te spadki są widoczne do minus trzynastu, minus czternastu, ale jednak te spadki są słabsze, są mniejsze, co nie znaczy, że tak może się nie stać. Model E C M W F czasami potrafi tutaj je w dalszym okresie dobrze przewidzieć. Patrząc tym bardziej na modele inne, takie jak model G F S, tu również widzimy właśnie dwudziesty siódmy, dwudziesty szósty, dwudziesty ósmy. Również te spadki temperatur są widoczne. To jest daleki termin, więc model Icon jeszcze tego do końca nie widzi, bo model Icon widzi tylko daty do dwudziestego, ale warto to poobserwować, bo może być tak, że przed nami będzie spływ tych chłodnych mas powietrza. No i tutaj zaraz ktoś może mi zarzucić, ale w którymś odcinku mówiłeś, że są trendy ciepła. Nie mylmy trendów długoterminowych z prognozą. To, że spłynie chłodne powietrze, na przykład pod koniec miesiąca na trzy noce, to nie znaczy, że trend jest ujemny, bo cały czas ten styczeń, grudzień, listopad są z temperaturami wyższymi niż ta średnia wieloletnia. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, czy chcielibyście tak niskie temperatury. Oczywiście pogoda, wszystko by wskazywało na to, że byłby wyż, no i więcej przejaśnień i słońca, przynajmniej przez ten pewien okres. Więc dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie. I cóż, widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam serdecznie. Tego materiału. Zapraszam do subskrypcji kanału. Możesz wesprzeć naszą pracę poprzez opcję Wspieraj na YouTubie, poprzez zostanie patronem naszego kanału, bądź poprzez postawienie kawy. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Bądź na bieżąco z pogodą. Zainstaluj aplikację Monitor Burz na swoim telefonie i nie daj się pogodzie zaskoczyć.